Dzisiaj sprawdzimy, ile ludzie przetrwają apokalipsę zombie. W skrócie będzie to działać tak, że mamy rok czwarty, czyli damy ludziom 50 lat na rozwój i w roku 54 rzucamy pierwszego zombiaka i każdego kolejnego co 10 lat, czyli na początku będzie jeden zombiak, później dwa zombiaki, cztery zombiaki, 8 zombiaków i tak cały czas, aż będzie ich coraz więcej. Więc co, zaczynamy. Ja stworzę tutaj trochę ludzi. Myślę, że porozrzucam ich po prostu po mapie i niech oni się rozrastają w swoim tempie. Nas i tak żadne wojny nie interesują i tak dalej. Dobra, jeszcze zrobimy w taki wzorek. No i trochę tych ludzi powinno być. Oni się teraz będą zaczynać rozrastać. Mamy tutaj już jakieś królestwa. Myślę, że nawet zrobimy sobie jednego gościa takiego naszego. Może weźmiemy tego króla nawet, jego nazwę Giga Sigma i on będzie takim obrońcą świata, że on będzie tutaj próbował bronić świat, więc damy mu tutaj jakieś różne cechy fajne. Olbrzymi, twardziel, szybki, zwinny. Dobra, myślę, że tyle cech mu wystarczy. Dałem mu super zdrowie i to daje bardzo dużo tego zdrowia. On będzie miał teraz 18 tysięcy zdrowia, więc raczej łatwo nie zginie nasz Giga Sigma, tam go do ulubionych. No i co? Czekamy i zobaczymy, co się stanie. Dobra, mamy rok 29, tutaj nasze królestwa się rozrastają i to dosyć szybko, nawet szybciej niż myślałem, bo myślałem, że może populacja będzie wynosiła tak z 500, 600, ale widzę, że tutaj dużo więcej jest tych ludzi. No ale co, czekamy do roku 54 i zobaczymy, co się wydarzy. Dobra, mamy rok 54, tutaj cały czas się dzieją jakieś wojny i powstają wielkie królestwa. No to i teraz największe jest Kardul, nasz Giga Sigma oczywiście dalej żyje. Więc co, myślę, że im trochę utrudnimy zadanie. No i dajemy pierwszego zombiaka, no to nie powinno raczej dużych szkód wywołać i on raczej zginie od razu. No i o, nawet zaraził. Więc może te zombiaki wywołają większe szkody niż myślałem. To widzę, że ktoś jest zarażony i się chyba zaraz przemieni. Przemienił się. Dobra, no to chyba na tyle, chociaż widzę, że jest jeden zainfekowany, teraz 0. Okej, dobra, czyli będę widział tutaj, czy są zainfekowani. No to ten zombiak szczerze większe szkody wywołał niż myślałem. Myślałem, że on od razu zginie i będzie <laughs> tyle z tych zombiaków. A on nawet coś tam zaraził, więc myślę, że tutaj jak już będzie 10 albo coś takiego, znaczy 16 w sumie, bo będzie 8, 16 dopiero, <clears throat> no to już będą jakieś szkody. Dam też naszemu Giga Sigma odporność. O, tak żeby nie mógł zostać zarażony wirusem. No i czekamy. Dobra, mamy rok 64. Tutaj w ogóle w międzyczasie Giga Sigma królestwo zostało zdobyte i teraz on jest w królestwie Kandal, więc pomyślałem w ogóle, że mu zmienię nazwę. Jako że to jest apokalipsa zombie, to nazwiemy go Rick Grimes z serialu The Walking Dead. No i co? Zaczniemy. Może teraz zrzucimy te zombiaki w jakimś innym miejscu, na przykład tutaj jakoś. Więc damy dwa. Raz, dwa. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No te zombiaki już jakiś chaos wywołały, bo tutaj trochę zakaziły ludzi. Jeden gdzieś jest, ale... O, tutaj. No dobra, no to z jednym zombiakiem raczej sobie poradzą już teraz. Bo tutaj cały czas jest jeden zainfekowany gdzieś. O dobra, zabili wszystkich zainfekowanych, więc jest dobrze. No i co, czekamy teraz, rok 74. Na przykład jeżeli będzie taka sytuacja, że zombiaki dalej zostaną po tych 10 latach, to ja nie będę tworzył kolejnych, tylko zaczekamy na kolejne 10 lat, aż oni wszyscy zginą i dopiero wtedy te kolejne zombiaki. Tak żeby najpierw jedna epidemia upadła i dopiero później stworzymy kolejną. Dobra, mamy rok 74. Tu jest ogólnie jakaś wojna. Oni walczą ze wszystkim, jakieś małe królestwo. I tak pomyślałem, że ciekawe będzie, jeżeli ja zrzucę tutaj te zombiaki. Przed chwilą były dwa, więc teraz już cztery. I tak w trakcie wojny zrzucić tutaj zombie, to może wyjść ciekawie. Od razu walczą, są zainfekowani. Tutaj będzie dużo ludzi, ale też dużo żołnierzy, którzy ewentualnie zabiją te zombiaki. No tutaj cały czas gdzieś się pojawiają, bo mamy tych zainfekowanych, ale widzę, że raczej sobie poradzą. No i wszyscy zainfekowani umarli. Więc w trakcie wojny nawet jak ich zrzuciłem, to im za dużo nie dało. No i tutaj Królestwo Kardur coraz bardziej się rozwija, a nasz Rick Grimes, jak on sobie radzi? Rick Grimes, mu może damy w ogóle inną broń. Ja mu dam łuk, jako że Rick Grimes strzelał z pistoletu, niestety nie mam shotguna, a przydałby się taki shotgun, to by idealnie pasował. Damy mu łuk i to jeszcze legendarny. Dobra, jako że minęło już kolejne lata, to teraz wrzucimy 8 zombie w prawym górnym rogu. Wcześniej były na dole, po środku, po lewej, więc teraz prawy górny nadchodzi, więc tutaj zrzucę 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No i zobaczmy, co z tego wyjdzie teraz. Tutaj walczą. No ale widzę, że tym zombiakom to chyba w ogóle gorzej poszło niż tym poprzednim. Dobra, mamy rok 94, więc teraz przyszła pora na 16 zombiaków, więc rzucamy ich tutaj. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Mamy to. Mamy 16 zombiaków, oni tutaj już zaczynają wojować i widzę, że szybko zainfekowali dużo osób. Nawet do 10 dobili, więc to jest chyba jak na razie najlepsza epidemia. No i tutaj powoli wybijają, cały czas są ci zainfekowani tutaj. To już będzie ta epidemia, która zniszczy świat, albo przynajmniej jakieś królestwo. Dobra, mamy rok 104, więc teraz przechodzimy do 32 zombiaków. Myślę, że znowu ich zrzucę na środek, albo gdzieś tutaj, w sumie w prawym dolnym nie było, więc tutaj zrzucimy. Dobra, mamy tutaj 32 zombiaki. Mam wrażenie, że się pomyliłem w liczeniu, ale jak coś to trudno. I tak później będzie ich aż 64. Więc co? Tutaj w ogóle jest jakiś duży zombiak. Ma cechę gruby, więc chyba przez to. W ogóle ciekawe, czy można stworzyć cywilizację zombiaków. Nie, nie można. Dobra, to co? Ja odpalam i zobaczymy, co się tym razem wydarzy. No tutaj od razu 10 zainfekowanych ponad wbito, więc tutaj już jest dużo większa ta epidemia. Ponad 20. No i to już może być dosyć solidny atak. Chociaż widzę, że sobie radzą z tą epidemią. Już jest prawie 10 zombie. Nie, dobra, mają tutaj dużo łuczników, oni mogą wystrzeliwać tych, którzy tutaj się zakażą. No świat jest dosyć rozwinięty, to 50 lat im dało sporo. Myślałem szczerze, że się mniej rozwiną w te 50 lat, bo po ostatniej aktualizacji Worldboxa te cywilizacje miały problem z rozrastaniem się, ale widzę, że już wszystko wróciło do normy i teraz bardzo dobrze się rozrastają. Dobra, mamy tutaj tak, Rok 107, więc czekamy do 114 i lecimy dalej. Dobra, mamy rok 114, teraz wrzucamy zombiaki na środek. Zobaczmy w ogóle, jak nasz Rick Grimes. Możemy też w ogóle, fajna opcja została dodana, że można sprawdzić najciekawszych ludzi na świecie. Mam na przykład największy poziom, najbardziej znany Rick Grimes oczywiście. Tutaj mam najmłodszy, najwięcej killi ma Rick Grimes, najbogatszy jest Ed Teta. A to ciekawe, bo ten miał najwięcej lat, żeby się wzbogacić, a nie został najbogatszym. No i najsilniejszy Rick Grimes, dobra. Więc co, sprawdzimy. Teraz 64 zombie, więc ja za moment do was wracam. Dobra, mamy 64 zombiaki. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Tutaj od razu 10. Coraz więcej ich jest, 30 zakażonych, więc to już może być duża epidemia. No tutaj cały czas walczą, tutaj widzę, że są nawet jakieś duże zombiaki co jakiś czas. Chyba zombie ogólnie zostały wybite, ale ludzie są po prostu poinfekowani, więc oni się będą zamieniać. Na przykład jakby tego tutaj zamienili dowódcę, który jest olbrzymem, to myślę, żeby mogło być różnie. I on nawet się chyba zaraz zamieni w zombiaka, więc stracą dowódcę przy okazji. Dobra, dowódca został zombiakiem, ale nie widzę go. Tutaj jest. Damy mu nawet jakieś tam <laughs> cechy. Wzmocnimy go jeszcze dodatkowo. Tutaj ma soft skin, to damy hard skin, twardziel i gruby, żeby był jeszcze większy. <laughs> Ale i tak długo nie pożył. Za dużo jest tutaj wojowników. O ile wszystkich wojowników nie zakażą, no to ciężko będzie tutaj wygrać zombiakom. Ale utrzymają dosyć stabilny poziom zarażonych. Teraz dopiero zaczęło spadać. Więc mimo wszystko ta epidemia już całkiem ciekawie zadziałała. Nawet chyba będzie trzeba pominąć rok 124, a jednak nie. Już zostało tylko dwóch. Dobra, mamy rok 124, więc pora na 128 zakażonych. Teraz ich damy na dół może. Niech tutaj zaczną. Dobra, mamy tutaj 128 zakażonych. No i sprawdźmy, co z tego wyjdzie teraz. No ich tutaj będzie dużo, ja ich trochę natworzyłem w jednym miejscu, więc oni się raczej od razu rozbiegną. No od razu się rozbiegli. No i lecą. Tutaj też nie ma jakoś super dużo ludzi, więc raczej oporu nie będą stawiać aż takiego, ale ze statku są zwalczani. No dobra, no to tutaj horda zombie rusza. Jak na razie długo przetrwała. Dają radę, tylko nie zakażają aż tak dużo osób. Tutaj się zaczynają rozbiegać wszędzie i wioska upadła nawet. I ruszają na kolejną. Tutaj cały czas się utrzymują, walczą. Nie mają jakoś dużo tych zainfekowanych, ale oni cały czas walczą, przez to, że ich jest dużo. A że na południe nie było aż tak dużo armii, no to łatwe mają zabójstwa. Dobra, no mamy rok 134. Tutaj dalej zombiaki walczą, więc nie tworzymy ich jeszcze, ale jest ich coraz mniej, więc myślę, że w kolejnej turze pojawią. No tutaj na przykład zwalczyli zombiaki całkowicie, tutaj jeszcze trochę ich zostało, ale też został jeden i zostało 0, więc nie ma już zombie. I czekamy na rok 144. Dobra, mamy rok 144 i teraz stworzymy sobie tutaj armię 256 zombiaków i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, mamy 256 zombiaków tutaj porozrzucanych i zobaczymy. Od razu ruszyły do ataku i szybko jest 20 zainfekowanych. Wcześniej to aż tak szybko nie było, bo było mniej ludzi, A tutaj są aż 3 armie, więc w teorii też powinny dobrze walczyć. Ale nie, widzę, że to, że oni walczą, to niekoniecznie jest dobre. 40 zakażonych, no jest to chyba rekord. Zaraz do 50 dobiję. I oni tutaj nieźle się rozprawiają. No obok jest Rick Grimes, zobaczymy, jak Rick Grimes sobie poradzi ze swoim legendarnym łukiem. Bo oni sobie tutaj na razie chillują. Dobra, zaczął atakować. No zombiaków jest dużo. Cały czas jest 30 zakażonych, więc ludzie się zamieniają od razu. Tutaj horda się na chwilę odkuła i ruszają dalej. No kilka takich hord większych powstało. Tu jest jedna, druga. No to jest chyba szczerze, może być ostatnia inwazja. Widzę, że ich jest tutaj tyle i dają radę cały czas. No mają tutaj ogromny obszar. Praktycznie już jedna cała wioska. Bo nie wiadomo, czy zaraz jakaś tutaj nie zostanie zniszczona. Bo w widoku wiosek tak, tutaj jest Semes, które będzie zaraz zniszczone. Bo nie będzie ludzi po prostu. No zainfekowanych jest mniej teraz, ale wydaje mi się, że zombiaków i tak jest dużo. No i królestwo się rozpadło przez ten chaos. Dobra, no zombie tutaj atakują. Jeżeli chodzi o Ricka Grimesa, no to radzi sobie nieźle. Cały czas broni. On w ogóle tak szybko strzela. Teraz fajny dodatek dodaje, że jak ktoś strzela z łuku, to go odpycha. No tutaj też niszczą. Statki próbują bronić tych obszarów. Ale i tak zombie się tutaj dostały. Tutaj też zresztą wybijają i statki muszą bronić. No to jest akurat bardzo fajne, że te statki mogą teraz atakować, bo na przykład zombiaki teraz przy brzegu będą obijane fajnie. No tutaj na południe też ruszyły. No jest ich dużo. Myślę, że rok zombie 94 to nie będzie kolejna faza zombiaków. Tutaj się jakaś większa horda utworzyła. Tutaj została wioska całkowicie zniszczona przez zombie. Tutaj kolejna upada też, więc statki nie dały rady tego wybronić. Tutaj też wioska Ricka Grimesa powoli nie daje rady. Mimo że ona ma tutaj potężne uzbrojenie, to jest ciężko. I tutaj też wioski upadają. Kolejne miasta upadają. Kilka naraz. Więc tutaj apokalipsa zombie zadziałała bardzo dobrze. No Rick broni. On daje radę. Wszystko, co nachodzi na wioskę, to on atakuje. No tutaj jest jeszcze przywódca, który pomaga mu bronić. Więc oni we dwóch dają radę. Ale inne miasta niekoniecznie mają takich obrońców. Chociaż tutaj widzę, że próbują założyć wioskę, <laughs> mimo że tutaj jest apokalipsa zombie. Nie wiem, czy to jest najmądrzejszy pomysł, ale może oni nie wiedzą. Ale spokojnie, zaraz im zrzucimy jeszcze <laughs> trochę zombie. Dobra, gdzie są jeszcze zombiaki? Czy to już wszystkie wyginęły? Bo tutaj widzę, że ich jest dużo, ale one niekoniecznie ruszają po prostu dalej do ataku, tylko sobie tutaj biegają. Tutaj jak ruszą, no to Rick Grimes zaraz tego broni. Dobra, mamy rok 187, zombiaki już praktycznie wymarły, te, które wcześniej atakowały, więc niedługo zrzucamy kolejną falę. Będzie to 512 w roku 194. Dobra, mamy to, więc zrzucamy 512 zombie. Dobra, teraz generalnie te wszystkie zombiaki tutaj porozrzucałem po całym terenie, więc może teraz trochę lepiej zadziała. Jest ich aż 512 ludzi, jest 3 razy więcej i mają więcej armii, bo 671. No i co? Ja odpalam i zobaczymy. Wszystkie od razu ruszają do ataku. Zainfekowanych jest ponad 100, więc chyba takie rozprzestrzenienie ich po takim terenie było lepsze. I tutaj widzę, że ktoś się chciał buntować, ale chyba został zamieniony w zombiaka, to nie pykło. Bo tutaj powstało jedno ogromne królestwo.
Rick Grimes dalej żyje. No i tutaj wszędzie zombie się rozprzestrzeniają i kolejne miasta pewnie zniszczą. No cały czas jest 50 zainfekowanych i oni teraz bardziej ze środka, no to mogą ruszyć w każdą stronę. Ludzie no mają teraz tą przewagę, że są w jednym królestwie, więc nie ma żadnej wojny, która będzie pomagała tym zombiakom. Ale ludzi i tak dużo zginęło. Wcześniej ich było 1800, teraz jest ich 1000 i cały czas giną. Tutaj zombie ruszają. Niedługo chyba będzie więcej zombie niż ludzi. 20 zakażonych cały czas, czyli cały czas na bieżąco po 20 nowych zombiaków się pojawia. Ludzi jest już 800 i jeszcze się zbuntowały królestwa po tym, co się tutaj wydarzyło. Nawet jakaś mała wioseczka upadła. No zombie wszędzie atakują, aż tutaj dotarły. Na południe. Gdzie one jeszcze walczą? Tutaj widzę, że są jakieś walki. Zombie cały czas tutaj biegają. Jest ich tu dosyć, dosyć sporo, nawet śpią. Więc tutaj jest po prostu pełno zombie, tylko one nie docierają do ludzi. A ludzi jest coraz mniej. No zombie są tutaj, Rick Grimes jest tutaj, więc nie ma jak obronić na ten moment. Całe imperium się rozpadło. Molga miała 1800 ludzi. Teraz się cała rozpadła i jest tylko 54. Tutaj te królestwa raczej poupadają. Te w centrum. No tutaj nawet już jedno upadło. Tutaj zaraz drugie, bez pełno zombiaków. No północ ewidentnie należy teraz do zombiaków. Tutaj jest ich multum i podbijają kolejne miasto. No i upadło. Królestwo Volmort. Tylko na południe aż tak nie poszły. No tutaj widzę, że też jakieś upadło. Więc jak zombie będą powoli się przenosić na południe, no to może być ciężko. Zwłaszcza, że ludzi jest coraz mniej. Dobra, no minęło trochę lat. Zombie cały czas na północy tutaj wojują. Jak ludzie przychodzą, no to zaraz zombie atakują. Ale nie mogą zejść niżej za bardzo. Tutaj się cały czas blokują na tych terenach. Więc co? Myślę, że zrobimy tak, że zrzucę tutaj te 1000 zombie po prostu. W roku 254. Dobra, mamy to. Jest rok 254. Ja zrzucam 1024 zombie. Dobra, mamy to. Zombiaków tutaj jest 1024. I zobaczmy, co się stanie z populacją świata. 1100 ludzi już spada do 1000. No i to już może być wielki koniec ludzi. To jest ogromna horda. Ludzi jest coraz mniej. Królestwa będą za moment upadać. Gdzie jest Rick Grimes? Rick Grimes jest tutaj. On może nawet obroni coś. Próbuje walczyć cały czas. No tutaj na południu królestwa upadają. Tutaj widzę, że aż tak się nie przebiły. Próbują ruszyć. Nie, chociaż od północy atakują. Więc ci będą tutaj otoczeni. Tutaj już królestwa upadły. <laughs> Rick Grimes jest tutaj. On sam obroni świat. W sumie możemy go przerzucić. Wezmę go magnesem może. Przerzucę go bardziej tutaj. Okazji trochę zombie, no ale trudno. Żeby bronił w tym miejscu. No i co? Ludzi zostało 200, więc garstka i ponad 1000 zombie, które cały czas się powiększa. No tutaj jeden gość przetrwał w tej wiosce. Współczuję mu szczerze mieszkania tutaj. No tutaj Na zachodzie trochę zostało ludzi. Wcześniej to było w ogóle zniszczone całe królestwo. Tutaj się jakoś odbudowało i teraz jest ostatnim tym, co trwało. Zobaczymy, ile to ludzi zostało. Tutaj zombie wszędzie walczą. Statki będą pomagać na szczęście. Tutaj Rick Grimes próbuje walczyć. I idzie mu to całkiem nieźle przez to super zdrowie. Do niego to nawet za bardzo nie mogą się zbliżyć te zombie. On sobie sam tutaj może być. Ale nasze imperia upadają. Tutaj wszędzie zombie atakują wioski i niedługo to będzie koniec cywilizacji. Zostało 20 ludzi, więc to jest garstka. Tutaj w ogóle jakimś cudem się odbudowali przez chwilę, było 3 ludzi. No i wszystkie królestwa na zachodzie upadły. Tutaj jedno przetrwało, to jest cały czas jedna osoba gdzieś. Tylko nie mam pojęcia gdzie. Czy on jest gdzieś tutaj na wyspie jakiejś i sobie mieszka? A nie, to jest Rick Grimes przecież. On został królem, bo został sam. I on daje radę, on się pozbędzie całej apokalipsy. No co, myślę, że zobaczymy. Czekajcie, ile on ma tutaj z tego super zdrowia? Ma 57 tysięcy życia, a jak mu zabiorę? 1000, dobra, zostawimy go bez super zdrowia, bo nigdy go te zombie nie zabiją. On nawet teraz jest zbyt potężny. No to myślę, że żeby trochę mu utrudnić, to zrzucimy na niego 2000 zombiaków. Dosłownie na niego. Dobra, jest tutaj 2000 zombie, musicie mi zaufać na słowo. No i co? Czy Rick Grimes da radę? Możemy na niego przybliżyć. O, damy zooma po prostu. No i zobaczmy, czy da radę się obronić. No miał 400 zabójstw, więc on sam zabił 400 zombie. Czyli nawet on by te pierwsze fale wszystkie dał radę rozwalić. Ale widzę, że powoli go zżerają te zombie. Nie da rady. Walczył dzielnie, ale niestety i on musiał upaść. Nawet najsilniejsi. No i to tyle. Ostatnia wioska upadła, ludzie upadli, zombie pokonały ludzi. Do następnego, pa pa.